Nazywam się Brzemiński Mieczysław, jesteśmy w miejscowości Paprotnia. No jabłoni to jest Idared, Champion, Ligol. Łutówka i troszkę wczesnej Sabiny. Tak, no w tym roku wyszło to bardzo dobrze pod względem przymrozków. To jest, bym powiedział, że nawet bardzo dobrze. Plon jest, tak, jest duży. No chyba zasługa środków, których się stosuje. Nie ma, w wiśniach nie ma ani z dziurkowatością, ani z brunatną. Jest wszystko w porządku. W jabłoniach też mączniak to nikomy. Gdzieś tam się znajdzie, a co do grzyba to i mszycy to nie ma. W tym momencie wzrostu jabłonie potrzebują zawiązki najwięcej fosforu, potasu i wapnia. Stosuję Rosasol 19, 19, 19, tak jak na jabłonie, wiśnie czy truskawki. Stosuję dolistnie, a tak jak w truskawce to idzie do fertygacji. 19% azotu, 19% fosforu i 19% potasu. Tak jak w truskawce, no to zaczynam stosować jak pierwsze pąki wyrzuca od początku kwitnienia. I stosuję do samych zbiorów. Tak jak truskawka już dojrzewa, to cały czas jest cały czas systematycznie uzupełniane. To też zależy od klasy gleby. Bo tak jak ja mam czwartą, piątą klasę, no to stosuję to częściej, bo jest bardziej taka ziemia przepustowa, no, przepuszczalna. A w jabłoniach, no to tam to też zależy, tak jak czy w wiśniach, to na przemian tam biorę, bo jak wapń z krzemem idzie, no to później za 7 tam czy 14 dni idzie Rosasol, nie? Cały sezon, tak jak jest już jabłonie czy wiśnie, po przekwitnięciu, jak jest wzrost tych zawiązków, to jest stosowane. Tak jak już widziałem, że no zawiązało, że jest efekt, no to wtedy pierwszy raz był zastosowane. Stosuje się na wzrost, na jakość jabłka, twardość owoców, tak samo jak i miękkich czy wiśni. Tak jak biorę na truskawkę, jak daję fertygację, no to zależy na jaką tam mam kwaterę, nie? No bo to zależy też, no bo jak mam kwatery po 30 arów, 20 arów, no to wtedy to muszę sobie przeliczyć i wtedy puszczam. Bo jak będzie, no jak teraz były ten moment taki, że było to jak to zimno, no to nie było stosowane, no to wtedy tam był maral, był stosowany z tym efektem, nie? A jak już temperatura pozwalała tamten, no, że to zaczęło pobierać składniki, no to wtedy stosowałem ten Rosasol. Stosuję Rosasol ze względu na to, że ma tak jak fosfor, azot, fosfor, potas, to jeszcze do tego dochodzą mikroelementy. I to jest właśnie ważne. Za jednym podejściem można zrobić dobry zabieg.